Toward the mall, it's a woman.
spojrzeć na stopy. Jeśli są skierowane w stronę sklepu, to kobieta.
The other way to tell the difference is to look at the process on the temporomandibular joint.
Drugi to spojrzeć na stan stawu skroniowo-żuchwowego.
If that joint is worn out more, it's a woman.
Jeśli jest bardziej zużyty, to kobieta.
One lady said, that's 'cause we have to tell you men everything twice.
Pewna pani powiedziała, to dlatego, że musimy mężczyznom wszystko mówić dwa razy, bo nie słuchacie.
You don't listen first time. <laughs> Guilty, guilty, guilty.
Nasza wina, nasza wina.
A lot of folks don't realize the Roman Emperor Maximus was eight foot six.
Wielu ludzi nie wie, że cesarz rzymski Maximus mierzył dwieście sześćdziesiąt centymetrów.
That's where we get our word maximum from, or Maximus's boot.
Stąd słowo maksimum i obuwie Maximusa.
He's a big boy. You know, a skeleton nine feet eight inch tall was found in Brewersville, Indiana, back a hundred years ago.
To był duży chłopak. Sto lat temu w Indianie znaleziono szkielet o długości trzech metrów.
Skeletons nine feet tall found in Nevada.
W Nevadzie znaleziono szkielety mierzące po dwieście siedemdziesiąt pięć centymetrów.
You don't hear about those in your public school, do you?
Nie mówi się o tym w publicznych szkołach, prawda?
Huge bones, similar in every respect to man's, were found embedded in thick layers of clam shells.
Olbrzymie kości podobne do ludzkich znaleziono w grubych warstwach muszli małż.
As many as twenty skeletons were found.
Znaleziono aż dwadzieścia szkieletów mających po dwieście siedemdziesiąt pięć centymetrów każdy.
Every skeleton was fully nine feet high back in nineteen oh two in Louisiana.
W Nevadzie znaleziono trzymetrowy szkielet.
A skeleton ten feet tall found in Humboldt Lake, Nevada.
W Guam krąży legenda, że to olbrzymi wznieśli tamtejsze kamienne podpory.
The legend in Guam is that giant people built the latte stones there.
W Indianie znaleziono ośmiu olbrzymów mierzących do dwustu siedemdziesięciu pięciu centymetrów, wszyscy ubrani w zbroje.
In Walkertown, Indiana, eight giants ranging from eight to nine feet long, all wearing heavy copper armor, were found.
Odkrycia te zostały rozproszone i stracone.
Through the bungling of the diggers and the disinterest of the museum establishment, the discoveries were scattered and lost.
Dlaczego muzeum się tym nie zainteresowało?
Why would a museum not be interested in nine-foot skeletons?
Szkielet mierzący trzysta sześćdziesiąt pięć centymetrów znaleziono w Kalifornii, ale Indianie się zdenerwowali, że naruszono ich groby, więc ponownie je zakopano.
A twelve-foot skeleton found in Mompox Rancho, California by some soldiers. The Indians got upset because they had disturbed a grave, so they reburied it. A twelve-foot skeleton was found in Tucson, Arizona.
Szkielet mierzący trzy metry sześćdziesiąt pięć centymetrów znaleziono w Arizonie.
The guy had uh, six toes, bird-shaped headdress.
Miał sześć palców u stóp i pióropusz w kształcie ptaka.
Who was moving these giant rocks anyway? That's a camel in front of it for scale, folks.
Kto mógł unieść takie kamienie?
This is a thirty-nine pound copper axe head.
To ważący prawie osiemnaście kilo miedziany obuch topora.
Swing a ten pound sledge for twenty minutes and tell me how you'd like to swing a thirty-nine pound axe head.
Pomachaj przez chwilę pięciokilowym młotem i powiedz, jak bardzo byś chciał pomachać osiemnastokilowym obuchem topora.
This is a stone that I've heard was designed to be held between the thumb and finger for chipping.
To kamień do ciosania, który trzymało się między kciukiem a palcem.
I think there's a lot of evidence there were giants in the earth in those days.
Jest wiele dowodów na to, że na ziemi żyli olbrzymi.
We've been working for several years on a book about the giants in the earth.
Napisałem ze znajomym książkę o olbrzymach na ziemi.
Should be coming out here one of these days. <laughs> A friend of mine and I are writing this book together.
Powinna się niedługo ukazać. Instytucja Smithsonian jest bardzo aktywna w ukrywaniu odkryć dotyczących olbrzymów.
The Smithsonian has been very active in hiding discoveries about giants because it goes against the evolution theory.
Są bowiem sprzeczne z teorią ewolucji.
See, evolution says we started off tiny and we're getting bigger and better and stronger and smarter.
Ewolucja mówi, że najpierw byliśmy malutcy, potem coraz więksi i silniejsi i mądrzejsi.
I think the Bible indicates we started off bigger and we're getting smaller and weaker and dumber.
Biblia wskazuje, że najpierw byliśmy więksi, a z czasem mniejsi, słabsi i głupsi.
Now, it's true in the last hundred years there's been an increase of About six inches in average height, only in industrialized countries.
W ostatnich stu latach nasz średni wzrost zwiększył się o około piętnaście centymetrów, ale wynika to z lepszego odżywiania i lepszych warunków sanitarnych, nie z ewolucji.
And that's because of increased nutrition, food supply, better sanitation, nothing to do with evolution. This is a skull from Winnemucca, Nevada.
Oto czaszka z Nevady, w końcu ją wyciągnęli kilka miesięcy temu, bo tylu ludzi zatrzymywało się z powodu moich seminariów, mówiąc: hej, chcę zobaczyć tę olbrzymią czaszkę.
They finally took it down a few months ago because so many folks were stopping because of my seminar saying, hey, I want to see the giant skull.
Ale była olbrzymia ludzka czaszka w ekspozycji przez jakiś czas.
But there was a giant human skull on display for quite some time. This is a normal human thumb bone.
To normalna ludzka kość kciuka, pod nią olbrzymia ludzka kość kciuka.
Underneath is a giant human thumb bone. This was found right near Mount Ararat in Turkey.
Odkryto ją w Turcji. Rząd Turcji twierdzi, że odkryto grób Noego.
The government of Turkey claims they have found the grave of Noah.
Szkielet mierzył trzysta sześćdziesiąt pięć centymetrów.
The skeleton was twelve feet tall.
To znaczy, że jego łokieć był trochę większy, prawda?
That would make his cubit a little bigger, wouldn't it? How big was that ark?
Jak duża była arka?
People say, one man and three boys could not build a boat that big.
Ludzie mówią, jeden człowiek i trzech chłopców nie mogli zbudować takiej wielkiej łodzi.
Oh, you didn't see those boys.
No ale ty ich nie widziałeś. Hej, Buba, przynieś mi drzewo.
Hey, Bubba, bring me that tree, would you?
W muzeum w Pensacoli mamy replikę kości udowej mierzącej sto dwadzieścia centymetrów, co oznacza, że człowiek miał prawie cztery metry wzrostu.
That's a thigh bone we've got in our museum in Pensacola, a replica of a thigh bone, forty-seven inch femur, indicating the man would have been about thirteen feet tall. Um, that's pretty big.
Dość duży był.
There's a jawbone in a, ho in a hotel in Turkey on display right now, six and a half inches across the T M J.
W jednym z tureckich hoteli znajduje się ekspozycja żuchwy, szesnaście centymetrów w stawie skroniowo-żuchwowym.
Any one of you could put your head inside and rattle it back and forth inside the jawbone.
Można włożyć tam głowę i obracać nią wewnątrz tej szczęki.
In Wausau, Wisconsin, a hundred years ago, giant skeletons were found in a burial mound.
W Wisconsin sto lat temu znaleziono ogromne szkielety.
One of the skulls was three times the size of ordinary humans.
Jedna z czaszek była trzykrotnie większa niż normalna ludzka czaszka.
The Bible says there were giants in the earth in those days.
Biblia mówi, że w tamtych dniach byli na ziemi olbrzymi.
I think it says that because there were giants in the earth in those days. Then we got the textbooks teaching the kids about cavemen.
Mamy podręczniki mówiące o jaskiniowcach.
The Bible says we're made in God's image.
Biblia mówi, że zostaliśmy uczynieni na obraz Boga.
Yet the textbook says this is Grandpa.
Podręczniki mówią, to twój dziadek.
What about all these cavemen the kids learn about anyway?
A co z jaskiniowcami, o których dzieci się uczą?
Well, we'll cover that in the next session. There's never been a caveman.
O tym na następnej sesji.
We'll cover them in the next session. We're, the Garden of Eden was real different.
Ogród Eden był naprawdę inny. Już niedługo zacznie się tysiącletnie panowanie Chrystusa.
Coming soon is a thousand-year reign of Christ. Gonna be real different than what we see today.
Będzie się bardzo różnić od tego, co widzimy dziś. O tym następnym razem.
Talk about that next time. Thank you.
Dziękuję.
Welcome to the continuation of my seminar part two on the Garden of Eden.
Witam na drugiej części seminarium o ogrodzie Eden.
In this section, we're gonna talk a little bit about the so-called cavemen, and then tell you what it was like in the Garden of Eden, and why the people lived to be nine hundred, and what it's going to be like when God restores the earth like it used to be.
Będziemy mówić o jaskiniowcach. Potem powiem, jak to było w ogrodzie Eden i dlaczego ludzie dożywali dziewięciuset lat. I jak to będzie, gdy Bóg odnowi ziemię do stanu poprzedniego.
For a thousand years, we'll get to see it.
To nie jest moja żona, to tylko jej zdjęcie.
This is not my wife, just a picture of her. We have three kids, all married.
Mamy trójkę dzieci, wszystkie pożenione.
The dog died. I made it.
Wszystkie moje dzieci pracują dla mnie.
I'm all three.
Mam też wnuki.
It's wonderful. And they all work for me and got grandkids coming up.
Biblia mówi, w dniach ostatnich przyjdą szydercy, którzy będą postępować według swych pożądliwości i będą mówić, gdzież jest przyobiecane przyjście Jego?
The Bible says in Second Peter chapter three, in the last days, scoffers would come that would walk after their own lusts. And they would be saying, where is the promise of his coming?
Odkąd bowiem zasnęli ojcowie, wszystko tak trwa, jak było od początku stworzenia.
For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of the creation. The Bible says they're willingly ignorant of how God made the heavens and the earth, and they're ignorant of the flood.
Szydercy nie chcą wiedzieć o tym, że Bóg słowem stworzył niebo i ziemię i że był potop. Wiemy z Biblii, że gdy Bóg uczynił ziemię, nad firmamentem był płaszcz wodny.
And the Bible says when God first made the earth, there was a canopy of water above the firmament, mentioned in Genesis one, verse six and seven.
Świat bardzo się różnił przed potopem.
The world was a lot different before the flood came.
Pod powłoką ziemi była woda.
There was water under the crust of the earth.
Mowa o tym w Psalmie dwudziestym czwartym i sto trzydziestym szóstym.
That's mentioned in Psalm twenty-four and Psalm one thirty-six. Before the flood came, the people lived to be nine hundred years old, on average nine hundred twelve.
Przed potopem ludzie przeciętnie żyli dziewięćset dwanaście lat.
Methuselah, nine sixty-nine, was the oldest.
Matuzalem żył dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć lat, był najstarszy.
Most all of them lived to be over nine hundred. The Bible teaches man was made in God's image and lived over nine hundred years.
Biblia naucza, że człowiek został uczyniony na obraz Boga, a teoria ewolucji bardzo się różni.
The evolution theory is very different. The evolution theory says this is Grandpa.
Teoria ewolucji mówi, to jest twój dziadek.
Now, maybe that doesn't offend you, but it ought to offend you if you love the Lord.
Może ciebie to nie obraża, ale powinno, jeśli kochasz Pana.
They're teaching you came from an ape-like ancestor, and the Bible says we're made in God's image.
Nauczają, że pochodzisz od małpy. Biblia mówi, że zostaliśmy uczynieni na obraz Boga.
So what is the truth about the so-called cave?
Jaka jest prawda o tak zwanych jaskiniowcach?
Is it possible for an ape-like creature to become a human?
Czy możliwe, żeby podobne do małpy stworzenie stało się człowiekiem?
Well, let's, let's, uh, let's discuss a few of these so-called cavemen.
Pomówmy o kilku tak zwanych jaskiniowcach.
It depends what you mean by caveman.
Zależy, co masz na myśli, mówiąc jaskiniowcy.
Many people in the Bible lived in caves. There are cavemen today, people who are living in caves, like Osama bin Laden, okay?
Wielu ludzi w Biblii żyło w jaskiniach. Dziś też, na przykład Osama Bin Laden, chyba najbardziej poszukiwany jaskiniowiec.
So there's the world's most wanted caveman right there. Probably hiding at a seven eleven someplace. Um, let's talk about a few of the so-called cavemen here.
Na początku powiem o człowieku z Nebraski.
Nebraska man's a good place to start.
Wszystko, co znaleziono z tego człowieka, to jeden ząb.
You know, all they found for Nebraska man was one tooth. Somebody found a tooth in Nebraska, Sioux County, Nebraska, near Colorado, and said, wow, this looks like half man, half ape tooth.
Ktoś znalazł ząb w Nebrasce i stwierdził, że to wygląda na ząb pół człowieka i pół małpy.
They built the entire man and his wife from one tooth.
Odtworzono całego człowieka i jego żonę na podstawie jednego zęba.
You have to really be good to know what his wife looks like from his tooth.
Trzeba być naprawdę zdolnym, by wiedzieć, jak wygląda jego żona na podstawie jego zęba.
But these guys are professionals, you don't have to question them. Later they found out the tooth actually came from a pig.
Później odkryto, że ząb pochodził od świni.
There's the real Nebraska man right there, folks.
Oto człowiek z Nebraski.
Mm-hmm.
Piltdown Man was in the textbooks for over forty years, and yet it was a, de- a deliberate fraud.
Człowiek z Piltdown był w podręcznikach przez ponad czterdzieści lat.
In nineteen twelve, the New York Times announced, Darwin theory proved true.
To było celowe oszustwo. W roku tysiąc dziewięćset dwunastym nowojorski Times ogłosił, że teoria Darwina jest prawdziwa.
They found the Piltdown Man.
To był żart.
This was a hoax. Somebody took a human skull and an ape's jawbone, filed them down, and made them fit together.
Ktoś połączył ludzką czaszkę z żuchwą małpy.
Fooled the experts.
Eksperci dali się nabrać i przez czterdzieści lat było to w podręcznikach.
It was in the textbooks for forty years.
Ile dzieci straciło wiarę przez ten czas?
I wonder how many kids had their faith destroyed during that forty-year span of history.
Ile dzieci chodziło do szkoły i nauczyciele mówili im: dzieci, mamy dowód na ewolucję.
I wonder how many kids went to school and some teacher said, boys and girls, we got proof for evolution.
To człowiek z Piltdown.
Piltdown Man. Teachers, now you listen carefully. If you're teaching something that, that supports the evolution theory, you're gonna stand before God one of these days and be judged for every idle word that you speak.
Nauczyciele, słuchajcie. Jeśli nauczacie czegoś, co przemawia za ewolucją, to wiedzcie, że staniecie przed Bogiem i będziecie sądzeni za każde słowo.
And if you destroy a child's faith, you better read Matthew chapter eighteen, verse six. You'd be better off with a millstone hanging about your neck than drowned in the depth of the sea.
Jeśli niszczysz wiarę dziecka, to do ciebie są te słowa z Biblii.
And those folks that taught that for forty years are in serious trouble when they stand before God.
Lepiej by ci zawieszono u szyi kamień młyński i utopiono w głębi morza.
It was a hoax. Neanderthal man is still in the textbooks, but it was proven fifty years ago it's just an old man with arthritis.
Neandertalczyk nadal jest w podręcznikach, mimo że już pięćdziesiąt lat temu udowodniono, że był to człowiek z artretyzmem.
Neanderthal man was named after Neander Valley, where it was found in Germany, and Neander Valley was named after
Nazwa Neandertalczyk wywodzi się z doliny Neander w Niemczech, gdzie go odnaleziono.